Meczko, ostatni dzień Mercedesia, zobaczcie co dorwałem. Uszczeleczkę do przepustnicy, oryginał do takiego starego Mercedesa. I za chwilę bierzemy się za Audi, bo Audi jako przewaga dzięki technice przeważyło technicznie, rzecz biorąc, nad tym, żeby pozbyć się koła pasowego. Jak to się dzieje, że w Audi to się psuje? Nie mam zielonego pojęcia. U mnie koło pasowe jeździ już dwadzieścia trzy lata i się jeszcze nie zepsuło. No, także wjeżdżamy z takim nowym kołem do Audi. Jeszcze tę podkładkę czekam, bo jeszcze podkładki nie mam. A tymczasem składamy meśka, wyjeżdżamy, jedziemy się przejechać. Będzie wszystko dobrze. Oddajemy klientowi, jak będzie źle, nie oddajemy klientowi i robimy dalej. A co do tego miecia, bo on będzie już teraz jeżdżony tylko w niedzielę i częściej konserwowany, wiecie, jak te blachy w tych Mercedesach, to lepiej nie, nie mówić, to damy coś takiego do silnika, wiecie, i coś takiego. Z tego tytułu, że to mówię, będzie więcej stało niż jeździło już teraz. Teraz już on na emeryturkę idzie, także on teraz wiekiem emerytalnym właśnie dość... O! To jest jeden z niewielu <laughs> W dwieście dziesięć, które dotrwały wieku emerytalnego. Kurna, ale żebym wymyślił, no, ale żebym wymyślił, kurna, mądry ja jestem. Dobra. Zarzucam rurę do przepustnicy, plasticzki, jedziemy się przejechać. A, tak, nie jedziemy się przejechać, przecież klimatyzacja jeszcze jest do roboty, bo się klapy nie przełączają. O Jezu. A może to w przyszłym tygodniu zrobię po urlopie? Dobra, zobaczymy, co to będzie w tym filmie. No i ta uszczeleczka idzie tutaj. To jest przepływomierz, tędy wpada i do przepustnicy. I zobaczcie, oryginalna. Taka fajna. I to też jest oryginalna, tylko stara. I chyba się właśnie połamała. <laughs> Ojej. Taka już. Słychać po dźwięku, co? No. Także trzeba ją wymienić. Dlatego musiałem na nią koniecznie czekać, bo tędy by siorbał nam piach z drogi. A piach zniszczy silnik. A tu jest w najgorszym miejscu ta przepustnica, bo jest od tyłu. O! Tutaj, czyli wiecie, o, widzicie, tam są dziury z kół, to wszystko podnosi piach, kurz, piach, kurz i tutaj do przepustnicy. Czyli uratowaliśmy silnik. No dobra, no trzeba po prostu to zrobić. A później właściciele tego silnika, chyba M sto trzynaście, poprawcie mnie, jeżeli źle mówię, mówią, że Jezu, olej mi zaczął jeść, zaczął mi żreć olej silnik i wymieniają uszczelniacze zaworowe, odmy. A się okazuje, że on ma już takie przedmuchy, bo piachu się nażarł, że kit z tym silnikiem. Zresztą odmy w tym silniku to jest temat rzeka i sami, którzy mieliście ten silnik, to wiecie, o co tu chodzi. I tego nawet nie trzeba roztrząsać tematu. Dobra, wymieniam tą gumkę na przepustniczkę i No i te kurcze klapy, zobaczymy co z tymi klapami. No dobra, sobie zrobiłem pełną diagnostykę tego panela oraz tutaj tego od spodu jest taki wielozawór. No bo to jest w pełni diagnozowalne. Tu dotykacie, tam patrzycie, tam patrzycie, tu patrzycie, wszystko działa. Wszystko się przełącza. Wszystko się przełącza, wszędzie podciśnienia się pojawiają, czyli po prostu klient źle ocenił chyba. Albo sprawdzał przy wyłączonym silniku, bo to jest podciśnieniowy system, więc silnik musi być włączony. A tak przy okazji jeszcze taka ciekawostka. Jakby ktoś nie wiedział, to tutaj jeszcze są filtry. To jest ten przycisk tutaj i tutaj są jeszcze takie dwa dodatkowe filtry założone. Ten sterownik cały klimatronika siedzi tutaj w takim, w takiej gąbeczce. Dostęp jest do niego o tutaj od spodu. I to jest to, ten element, o ten. Tutaj, tu już ktoś był wcześniej, bo tu już jest deska i popsuta trochę i... O, no właśnie, także to coś trzeba będzie jeszcze z tym zadziałać, żeby to naprawić. No, ten schowek wyjąć to palce sobie można połamać, ale da radę. Dobra, wymieniłem filtry, zakładam z powrotem i no klimatronik działa w stu procentach. A tu mamy podłączenie do lampeczki. Zobaczcie, jak Mercedes sobie zrobił. To są takie śruby regulacyjne na takich gumeczkach. Ten to zawsze wie, kiedy się włączyć, no. I te śrubki regulacyjne służą do tego, żeby ustalić sobie, by schowek zamykał się w miarę lekko, ale nie latał. O. Pyk. Dzisiaj tego już nie ma. Jak je dokręcę mocno, to schowek będzie latał. Tu powinno być ogólnie na gwiazdkowy śrubokręt w środku miejsce, ale ktoś <laughs> chyba no, zepsuł to. O, teraz jak jest tak dokręcony na maksa, lata. A wystarczy sobie je wyregulować. Zobaczcie, jaka to technologia kiedyś była. Można było takie coś zrobić. O, pyk, lekko i o, tu jeszcze troszkę podciągnąć, żeby to się w miarę lekko zamykało, a fajnie chodziło. O, żeby nie było. Pyk. No. Bajka. Jeszcze przydałaby się regulacja większa tutaj na z tym bolcu zamykającym i byłoby naprawdę tak. Ła. <laughs> Jedziemy się przejechać. Fajną furą. Pamiętacie, jak palił? Zobaczymy, jak teraz pali.
No, mógłby jeszcze lepiej, ale już wybaczę mu po tylu latach pracy. No, przejechałem się tym Mercedesem, no nawet jeszcze jadę. No, powiem wam szczerze, przypomniały mi się takie stare czasy, jak tak... <clears throat> No miałem takie Mercedesy, tak, no bo to się jeździło tymi... Wtedy to były sztrucle. <laughs> Kurde, gdybym wiedział, że to takie sztrucle dzisiaj będą tyle kosztowały, to bym ich nie sprzedawał. Miałem czterysta dziewięćdziesiąt z dwa przecinek sześć litra silnikiem, dwa przecinek trzy litra. O, sto dwadzieścia cztery miałem, kurna, w trzylitrowym turbodieslu na tak zwanej szerokiej głowicy. Ale to już będą znawcy wiedzieli, o co chodzi. No, tam się pompę się, sekcję w pompie się robiło. Turbo można było sobie spokojnie podkręcić, bo tam było regulowane ciśnieniowo. Kurde, no to były fajne czasy, a że trochę dymił, to kto tam się tym przejmował, kurde, no. Powiem wam szczerze, no z tą dwieście dziesiątką też najeździłem trochę, no to taki był... No długo jeździłem dwieście dziesiątką, ale najlepiej mi się jeździło sto dziewięćdziesiątką z tym dwa przecinek sześć litra silnikiem. O, to robiło to robotę, co nie, na Gadgetroniku, pamiętam tam kalosze się wymieniało, no takie stare czasy się przypominają. No jest fajnie, fajnie. W tym Mercedesikiem naprawdę się przyjemnie jeździ. Oczywiście świeci się błąd od lamp, ale od lamp postojowych, bo wiecie, w tych małych lampeczkach ktoś włożył ledy, żeby świeciły na biało, tak jak ksenony, a nie, za żół-, nie na żółto, to się tak robiło, tylko że te ledy widocznie nie mają tego rezystorka w sobie, a jak nie mają sobie rezystorka, to będzie wyrzucać błąd. No i tyle, co to Mercedesa mamy skończonego, wracamy teraz do warsztatu i bierzemy się za przewagę dzięki technice, czyli za odpadnięte koło pasowe <laughs> w Audi A sześć C sześć trzy zero T D I, czyli to, co każdy lubi. To zaraz się widzimy. Dobra, Audi wjechane, A sześć C sześć, moje ulubione trzy zero T D I. Problem znany wszystkim, bo jak Audi nawet nie potrafi zrobić koła pasowego, to jak oni mają zrobić samochód? Samochód. Nawet koło to potwierdziło, że już nie chce być w tym aucie. No i druga sprawa to wiecie, to, że ktoś zmieniał z tyłu hamulce, nówki sztuki są. I zamiast komputerem cofnąć tłoczki, czy tam akumulatorem podpinający plus minus, wkręcił na chama i połamał zaciski. Plan jest taki, żeby to koło pasowe nowe założyć do tego auta bez ściągania przodu. Bo nie chce mi się tego robić strasznie. Więc mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki. Plan był dobry, ale wykonanie nie wyszło, więc wyjeżdżam z przodem. Nie da rady, zobaczcie. A sześć C sześć, tu nic nigdy nie jest zrobione. Klient mówi, że wszystko jest dobrze, tylko teraz się to koło spierdoli. <clears throat> Zepsuło. Tak.
Tuleja zerwana. Druga tuleja zerwana. To to pikuś. Nadkole odpadło. Dziurę wydarło. Pikuś. Idziemy do dołu. Miska. Leje się tam z góry silnika. Miska cała zażygana. To nie skorka, tylko po prostu tu się z miski leje. Lecimy dalej, to nie miska. Tutaj mamy ławę zawieszenia pięknie zakonserwowaną. Skrzynię biegów zakonserwowaną. Szczy ten samochód wszędzie. Tam do góry. Pyk, ostrość. Tu jest obudowa rozrządu. O, jest ostrość. Zapierdziela z całej obudowy rozrządu. Bo dlaczego by nie? Z jednej, jak i z drugiej. Flansza skrzyni wywalona. Druga sucha, proszę. Normalnie w szoku. Lecimy dalej do tyłu. Jakie to piękne Audi produkują. Guma jeszcze się trzyma. Podpora wału nie istnieje. Jedziemy dalej. O, ta jest podpora wału zerwana. <laughs> No, ale zobaczcie, to się znaczy zerwana. No prawie, jeszcze się nic nie dzieje. Tutaj półosie rdzewieją, ale nie jest źle. Jedna, druga. Zawieszenie z tyłu zerwana tuleja. Tamtej tulei nie podejrzymy, ale już wyłazi korozja jak diabli. Tutaj nie podejrzymy. Tu mamy nasze zaciski, które są zepsute, bo ktoś sobie tak cofnął. To nie jest wina Audi, tylko wina użytkownika. O, tu jest druga tuleja zerwana. Żeby nie było, w tym samochodzie ja jeździłem wcześniej, bo on już, już u nas parę razy był, na jakieś inne duperele. Naprawdę nic nie stuka, <laughs> nic nie puka i klient dba o to auto, tylko że do nas nie przyjeżdża na naprawy, bo, bo się nic nie psuje. Teraz się koło zepsuło i przyjechał. No, także chwilę, za chwilę zwalimy przód, ale jeszcze taka mała petardzina dla was. Ja się pytam, co to kur... Co to jest? Co to? Co tu ktoś miał na myśli? What the fuck? Co tu wiązki nie było można kupić do, do, do zderzaka i ktoś to... Ja... I co ja mam z tym zrobić? Niech teraz tu przyjeżdża ten drut i kurwa to robi. Przepraszam za przekleństwo. O, tu się leje, olej cały. Dobra, nieważne. I teraz tak, ja nie zdejmę zderzaka, bo nie mogę tego rozpiąć. Nie, no kurna, zajebiście. O, zajebiście dla tego pana, co to robił. Jesteś człowieku petardą. Zamiast wymienić wiązkę albo kostkę kupić, to żeś polutował jedno do drugiego.
Ono tak, tutaj też się leje. Z tego silniczka tak niedużo, zobaczcie, aż już wypływa. A ja, a ja tu już o, pływam w oleju. Parasolkę muszę zarzucić. Kapok, żebym się nie utopił. Dobra, zwalam zderzak, nie będę się dalej pastwił nad tym samochodem, bo to nie ma sensu, bo to jest... Ja wam powiem tak. Ktoś ma Audi A sześć C sześć trzy zero T D I powiedzmy i uważa, że jego auto jest w bardzo dobrym stanie. Przyjedź, udowodnię ci, że nie. Niestety, choćbyś ładował tak jak w to Audi Q siedem sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, dalej to jest stary śmieć. Niestety. Ja jeżdżę jeszcze gorszym, także nie martw się. Ale Audi A sześć C siedem już jest ok. Dobra, zdejmuję zderzak. Zobacz, spróbujcie odkręcić zderzak. Patrzcie, co się dzieje z plastikami. Nie, nie poszło. O, trzeba się obracać. No, obraca się w środku, świetnie. Druga? A, druga w ogóle jest opierdolona. Nie, no zajebiście. Przewaga. Dobra, poradziłem sobie inaczej. Na szczęście tutaj te poszły. Udało się dostać do tamtej. Wiecie, bo to nie jest takie proste. No. Jedna, tam jest druga. Na fakturze będzie taka pozycja utrudnienia. I będzie tam kwota, ile jest nadgodzin, żeby zdemontować ten przepiękny zderzak. <laughs> Dobra, jadę z tym koksem, trzeba to koło wymienić i tyle. Nie ma co płakać. Samochód jak samochód, każdy może być taki sam. A mój to lepszy? Zobaczcie. <laughs> Nie, dobra, no. Ktoś pominął przewód, no bo zgnił pin. Spoko, tak? No, zdarza się. Myślałem, że to jest polutowane. Ale komuś już finezji do lutowania zabrakło. Zielone, już gnije. Tu czujniki parkowania są, one nie działały z przodu w tym aucie. Także brawo dla tego kogoś, kto to zrobił. Jest po prostu zajebisty. Zajebisty. Wyszarpałem to koło. Audi dostało minimalnego zeza, ale wyszarpałem je. Pokażę wam, jak to wygląda w kawałkach. No. Tu się rozerwało, odkleiło się i wypadło. Ale pokażę wam, jak to zrobiłem, bo nie ściągałem całego przodu. Bo tu się nie da ściągnąć przodu, bo jest tak porzeźbiony i tak poklejony i polepiony, że się po prostu nie da. Odsunąłem sobie tutaj chłodnicę, wyparłem sobie <laughs> przed łóżką i na tyle wystarczyło, żeby się dostać do tego dziadostwa. Kluczem kątowym, powiem wam szczerze, Parkside, ale to takiego ma powera. O! Takie śruby były piękne. No.
Ale się udało. Papa, bo idą nowe. Tu jeszcze taki myk macie, że to gówno, bo to Audi wymyśliło, nie jest centryczne. Czyli jeżeli źle włożycie, widzicie, co się <laughs> dzieje? Tylko jedna wtedy pasuje. Nie da się zrobić, żeby więcej pasowało. To pasuje tylko w jednej pozycji. A, to sobie tak Audi wymyśliło. Badziewie takie. Nie mogli zrobić jak inni. Tak jak na przykład B M W na cztery śruby, albo... O, gdzie tu się, tu się nie zgadza. Albo jakiś inny samochód, co ma na jedną centralną śrubę. Nie? Oni musieli wymyślić sobie dwadzieścia śrub, dziwną podkładkę, mimośrodową, jakąś turboodrzutową. O. I to pasuje tylko w jednej pozycji. No to też nie pasuje chyba do końca, bo... A może nie. O, tak pasuje. Gówno jedno. Dobra, na dzisiaj mam dosyć. Jeszcze zostało mi tylko założyć pasek. O, wyłączyć lampkę. <laughs> Założyć pasek, wyłączyć lampkę. No i jutro walka z tymi hamulcami, ale coś czuję, że skończy się zaciskami. Kontrolnie już zamówiłem. Takie, jakie sobie zażyczył klient. Działają jakiś czas. No i poza, tak jak mówiłem, po poprzednich, no te zaciski wiem, że działają ogólnie, a przy tym no niestety tutaj wiecie, o co chodzi. Chodzi o cięćmany. O, z silniczkami są od razu. Spoko, klocki Textar, spoko. Już teraz nie biorę A T E. Słuchajcie, teraz krótka historia, dlaczego ten samochód w ogóle wziąłem na, na warsztat. Wzięliśmy. Mój szef wziął. No, bo jeszcze ja nie mam swojego warsztatu, ale mam nadzieję, że niedługo mi się uda coś wykombinować. W każdym bądź razie, dlaczego ten samochód tutaj trafił? Z tego tytułu, ja nie, nie robię A sześć C sześć, nie robię A sześć C sześć trzy zero T D I, w ogóle nie dotykam się tych samochodów, bo to jest dla mnie, to jest strata, każda złotówka w ten samochód włożona to jest stratą złotówkową i mnie boli serduszko, jak widzę, że klient ładuje w ten samochód jakiekolwiek złotówki. Wiem, milion z was osób przejechało miliardy kilometrów tym samochodem i jest dobrze. Cieszę się bardzo i cieszcie się tymi samochodami, niech wam żyją jak najdłużej. Ale dlaczego go wziąłem na warsztat? Z tego tytułu, że to jest taki trochę nasz przyjaciel. On ten samochód kupił przez przypadek, z tego co wiem chyba od teścia i już jakby go oddać nie może. A jak przyjechał do nas po, po zakupie, tam pojeździł z dwa tygodnie, przyjechał po zakupie, bo coś tam, ten jakiś czek się zaświecił, to się okazało, że się E G R-y wysypały. E G R-y, nawet nagrywałem na tym film, to chyba tam ponad trzy tysiące, wszystkie tam, bo tam rurka pęknięta, E G R zacięty, klapa taka mieszająca, rozwalona.
Po następnych dwóch tygodniach przyjechał, bo się leje z silnika. No to widzieliście. Leje się i tak się leje do dzisiaj. I tak dolewa. No ale teść mu wymienił jeszcze klocki w ramach rekompensaty z tyłu i spartolił zaciski. Czyli taka rekompensata, że teraz klient musi dorzucić tam, nie wiem, jakieś pieniądze. Zobaczcie sobie, ile takie zaciski kosztują, takiej marki do tego auta do tyłu. Może się uda bez wymiany zacisków, nie sądzę. Także już znacie szybką historię, dlaczego ten samochód w ogóle wziąłem na warsztat, ale A sześć C sześć staram się unikać tych samochodów. No chyba że jakieś tam proste rzeczy, klocki, tarcze, e, opony wymieniam, a resztę nie, po prostu nie. <laughs> Dobra. Także historię znacie, jak się wydarzy coś ciekawego z tymi hamulcami z tyłu w tym pięknym aucie, to wam nagram, a tymczasem to będzie następny odcinek. O, no, to będzie następny odcinek, właśnie, bo niedługo jest urlop, też wyjeżdżam, czternastego będę na Master Truck Show z chłopakami, całą rodziną Forte będziemy, także może się tam spotkamy. A tymczasem co? Trzymajcie się, hej!
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.